Witam serdecznie z Rzeszowa o poranku. Niewątpliwym minusem tej konferencji jest fakt, że zaczyna się tak wcześnie rano. Konferencje powinny zaczynać się od południa. No ale mam nadzieję, że już od tej pory będzie tylko lepiej.
Pierwszy dzień konferencji, właśnie zaczynamy. Co dzisiaj, jaka dzisiaj jazda od początku?
No sporo się będzie działo. Z jednej strony zaczyna Mariusz Jarzębowski z Microsoftu, bardzo ciekawa prezentacja i bardzo wizualnie interesująca. A potem Aleksander Bard. Aleksander nie będzie wykorzystywał prezentacji w PowerPoincie jak zwykle, tylko będzie machał, będzie ganiał z flamastrem i będzie rysował na whiteboardzie. Także to jest to. Potem przerwa i też mnóstwo ciekawych prezentacji. No, Lawrence Lessig za niedługo przyleci, ale będzie na pewno. Od 16:30, potem panel, rozmowa z Bardem i Lessigiem. Mariusz Jarzębowski ją będzie prowadził, będzie na pewno niesamowicie interesująca. Wczoraj byliśmy zresztą na kolacji z Aleksandrem Bardem i z Mariuszem Jarzębowskim. Niektóre tezy wysnuwane przez Aleksandra Barda są szalenie interesujące, szalenie do przodu. Ja jestem ciekaw, czy faktycznie się sprawdzą za 5 lat.